Dzień dobry kochani, dzisiaj witam się z Wami z mojej kuchni i właśnie z samego rana przygotowuję śledziki, które zaraz tutaj będę przekładać do słoiczków. Już mam wszystko pokrojone, gotowe. To tylko zostaje mi uzupełnić tutaj te pojemniki. Zabieram się do roboty. I gotowe! Teraz do lodówki na cały dzień i jutro będzie można już je jeść. Jak możecie zauważyć, kilka dni temu przyszedł do mnie taki piękny oto kalendarz na 2017 rok. A wy wiecie, że ja uwielbiam zwierzęta, kocham je i staram się tylko jak mogę, żeby im pomagać. I właśnie dzisiaj chciałam zaprosić Was również do takiej pomocy. Chodzi oczywiście o ten kalendarz i już Wam tłumaczę dokładnie, o co chodzi z tym kalendarzem. A mianowicie zwierzaki, które wystąpiły w tym kalendarzu, są to psy i koty ze schroniska w Poznaniu, w Gaju i czworonożni podopieczni Fundacji Nasze Zoo. Oczywiście nie wszyscy, no bo tutaj mamy tylko 12 miesięcy. Ale muszę Wam powiedzieć, że zdjęcia są przepiękne. Ja ten kalendarz pokazywałam Wam już na moim Snapchacie. I oczywiście, co jest najważniejsze, kupując taki kalendarz wspieracie fundację i między innymi wspomagacie bezdomne zwierzaki, aby otrzymały zapas karm, jakichś przysmaków, nowe miski, legowiska, zabawki i całą resztę. Co jest tutaj również ważne, to ten kalendarz, znaczy tak, kupując kalendarz, płacicie za niego niecałe 30 zł, a dokładnie 29,90 i sami decydujecie o tym, które schronisko, jaki podmiot chcecie wesprzeć, więc to jest też bardzo ważna kwestia. No i oczywiście, no wyobraźcie sobie, ile radochy możecie dać takim zwierzętom, jeżeli w ten sposób im pomożecie. Ja Wam tutaj może pokażę jedno zdjęcie, które jest zdecydowanie moim ulubionym. To dokładnie to, ten piękny koteczek. No jest cudowny, naprawdę uwierzcie mi, te zdjęcia są przepiękne, sam kalendarz jest przepiękny i myślę, że może być również bardzo fajnym prezentem dla kogoś na Mikołajki albo na święta. A tak jak mówię, pomożecie zwierzakom. No, na pewno każdy z Was odczuł już nadchodzącą zimę i myślę, że te zwierzęta też. A my możemy sobie wieczorem pozwolić na ciepłą herbatkę, okryć się kocem i spędzić czas w rodzinie. Te zwierzaki niestety rodziny nie mają i na takie przyjemności też nie mogą sobie pozwolić. No ale jeżeli możemy im w jakikolwiek sposób pomóc, to dlaczego nie? Kalendarz nie jest drogi i myślę, że sprawi on tym zwierzaczkom naprawdę dużo radości. Także otwieramy nasze serducha, działamy. Ja już wiem, że Wy jesteście w stanie pomóc, bo wiele razy Was o to prosiłam.
I dawaliście z siebie to, co najważniejsze. Także myślę, że teraz też będziecie wspierać z radością te zwierzaki i kupować kalendarz. Także liczę na Waszą pomoc, ale myślę, że zwierzaki liczą jeszcze bardziej. Jedziemy teraz do rodziców na kawusie.
A fare prendere un caffè?
Co tak patrzysz na mnie? Si.
No, rodzica.
Co? Do rodziców.
Rodzica.
Rodziców.
Rodzina.
Non sai ripetere.
Rodzina si dice.
Do rodziców.
Rodziców.
No. Powiedział to wreszcie. Także jedziemy spotkać się z mamą, z tatą. Nie wiem, czy będzie moja siostra ze szwagrem. Zobaczymy. I jestem ciekawa, co mama słodkiego przygotowała. Ale na pewno później się do Was jeszcze odezwiemy. Ho, ho, ho! W tym roku Mikołaj przyjechał szybciej! Wróciliśmy do domu i patrzcie, jaki prezent dostałam od moich rodziców. To się postarali. Takie cudeńko. Wreszcie, bo powiem Wam, że już dawno zastanawiałam się nad kupieniem właśnie takiej szczotki z różnymi funkcjami. No i teraz wreszcie ją mam. Moja siostra ją ma, moja mama ją ma, to tylko był czas na mnie i teraz i ja ją mam. No nie wiem, co to za okazja, ale rodzice stwierdzili, że zrobią mi prezent i proszę bardzo. A sprzątanie stanie się przyjemnością. Już jest, ale teraz będzie dodatkowe ułatwienie. Odkłaczanie swetrów wieczorową porą, czas start. Ja do tego używam takiej maszynki, którą dostałam w zeszłym roku na święta od Mikołaja pod choinkę i sprawdza się u mnie rewelacyjnie. Ale muszę Wam powiedzieć, że ja uwielbiam to robić i strasznie mnie to relaksuje. Bardzo mnie to relaksuje. Także muszę się teraz zabrać za ten mój ulubiony sweter i go totalnie odkłaczyć, jak ja to mówię. Czyli usunąć, widzicie, te wszystkie farfocle z niego, które się już potworzyły. No, także do roboty.
Zobaczcie na to. Misja odkłaczanie swetra zakończona sukcesem. Tyle się tego uzbierało, a to tylko zewnętrzna strona. Idę teraz sprawdzić, co robią chłopaki w kuchni. Bo coś słyszę, że jakiś film włączyli i coś tam się dzieje. Co robisz na kolację? Papryczki moje ulubione.
Peperoni, cotolette
I kotlety, widać, że się smażą.
e facciamo pure due pomodori all'insalata.
Smacznego!
Smacznego, facciamo la colazione.
Patrzcie, jakie piękne papryczki moje ukochane, ulubione. Przepis na nie oczywiście znajdziecie na Facebooku. A może zostawię wam link do nich w opisie. Sałatka. A co ty robisz? Kanapkę? To jest oczywiście Massimo piwo, <laughs> nie moje.
Tak. La merendina, merendina.
A może ja też sobie zrobię taką kanapkę? Dobra.
Anche tu la vuoi la canapca?
No, może i tak. Dobre. Dzisiejszy vlog postanowiłam zakończyć trochę inaczej i mam ochotę zrobić dzisiaj tą właśnie azjatycką maseczkę marki Skin79. I to jest maseczka, której powiem Wam szczerze, troszkę się obawiam, bo widziałam na filmikach, widziałam na zdjęciach u niektórych osób, co się z nią dzieje. Ale myślę, że to też jest dobra okazja do tego, żeby przetestować ją razem z Wami tutaj właśnie we vlogu, bo wiem, że większość z Was nie ma Snapchata i go nie używa, gdzie testuję różne kosmetyki. Także zrobimy to dzisiaj razem i <laughs> będziecie razem ze mną przeżywać to, co ja będę przeżywać. Na początek oczywiście trzeba zmyć makijaż, oczyścić skórę, stonizować. Czekam teraz, aż będzie ona sucha. No i co muszę zrobić? Tą saszetkę muszę tak tutaj zgnieść, żeby wszystkie te składniki aktywne dobrze się tutaj dostały do tego płatu. No i będziemy ją teraz nakładać. Czekajcie jeszcze chwilę. No dobra, obawiam się, szczerze mówiąc, to się tak obawiam. To ma trwać niby 10 minut, ale zobaczymy, jak będzie. Lecimy. Wyciągam maseczkę. O rany, zobaczcie. Już się tam w środku robi piana. Jest czarna. Dobra. Rozkładam ten płat, żebyście mogli zobaczyć też, jak to wygląda. I nakładamy. Powinnam to tak dopasować, żeby tutaj było idealnie z tymi otworkami. No ale nie wiem, jak to będzie, powiem Wam szczerze. Już widzę, że się ostro pieni.
No dobra, i czekamy 10 minut. Wyglądam fatalnie. Proszę się nie przerazić. Czy wy to widzicie?
Nelle case, sugli aerei, sulle auto da sogno che possiede.
Co się ze mną dzieje?
Del resto, se è vero che il valore reale delle sue proprietà si attesta attorno ai 9 miliardi di dollari, si può anche abbondare.
Zaczynam się pienić. Buuu.
D'oro, letteralmente, è l'attico di Manhattan nella celebre Trump Tower, valore stimato 100 milioni di dollari.
Ale powiem wam, że ta maseczka fajnie pachnie, tylko się ściąga. Niestety troszkę.
Brillano le statue, le cornici, i braccioli di sedie e poltrone, talvolta impreziositi.
No ale dobra, czekamy 10 minut. No dobra, 5 minut już za nami.
Direttamente a testimone.
Zobaczcie, jak ja wyglądam.
Parlando di costume, di società, di paese, alla fine si finisce sempre a parlare anche di politica?
Wszystko tutaj mi do nosa pomału zaczyna wchodzić.
Beh, certo.
No dobra, słuchajcie, 10 minut za nami, ledwo mogę mówić. Zobaczcie, jak dużo tej maseczki się zrobiło, tych bąbelków. Zobaczcie, tutaj aż mi zachodzi na powiekę. Wyglądam, jakbym jakiegoś futrzaka miała na twarzy. To teraz ściągam i zobaczymy, jak efekty. Przy okazji muszę Wam powiedzieć, że nie było tak źle. Ta maseczka jest całkiem przyjemna. O, no i tak się prezentuje po zdjęciu. Dobra, zostawiam to. Teraz muszę co? Umyć i stonizować buzię. Także czekajcie. Jakoś muszę sobie tutaj ogarnąć miejsce. Dobra, jestem już. Buzia umyta. Teraz muszę ją tylko stonizować, ale zanim to zrobię i nałożę resztę pielęgnacji, to troszkę Wam o tej maseczce opowiem. A mianowicie to jest maseczka oczyszczająca, która przez wytwarzanie właśnie tych takich bąbelków ma oczyścić nasze pory, ale też zrobić taki delikatny masaż, który ma też jakoś w jakiś tam sposób uelastycznić tą skórę, poprawić jej wygląd. No i muszę Wam powiedzieć, że pierwsze, na co zawsze zwracam uwagę, to to, czy maseczka nie podrażnia i w tym przypadku nic takiego się nie działo. Także spokojnie osoby, które mają skórę wrażliwą, ale mieszaną, tak jak ja, mogą ją użyć. Pachnie bardzo ładnie, delikatnie i powiem Wam, że nawet jestem z niej zadowolona. Chociaż ten efekt, kiedy ta piana aż tak mocno się wytwarza i zaczyna się nasuwać na pewne części ciała, no nie do końca może być dla kogoś przyjemny, zwłaszcza dla osób, które mają klaustrofobię, ale uwierzcie mi, jest ok. Co w składzie tej maseczki mamy? No na pewno jest gliceryna, jest woda. Co my tutaj mamy jeszcze? <laughs> Mamy konserwanty, związki zapachowe. Mamy tutaj wyciąg z mięty pieprzowej. Mamy tutaj wyciąg z echinacei. Mamy mleczne proteiny. Mamy wyciąg z winogron.
Mamy też wyciąg z kamelii. No jest tego trochę, słuchajcie. A oczywiście produkt koreański, także jest całkiem ok. No wiadomo, tutaj są też związki, które tworzą sam płat, ale pokażę Wam teraz, jak on wygląda po upływie tego czasu, po zdjęciu. Zobaczcie. <laughs> Jak taka gąbka z pianką. Także całkiem ciekawe doznanie. No dobra, ale najważniejsza kwestia, jak wygląda moja skóra i jak ja się czuję. Teraz jeszcze przed tonizacją mam tą skórę trochę ściągniętą, także to na pewno nie jest efekt maski, a użycia wody. Ale poczekajcie, sprawdzę sobie teraz w lustrze tutaj, jak wygląda moja skóra, żeby dokładnie to ocenić. No i dobra, w jakimś tam stopniu jest oczyszczona. No wiadomo, zaskórniki nie zeszły, bo tego się nie da ściągnąć przy pomocy takiej maseczki, jakiejkolwiek maseczki. Także zaskórniki takie głębsze są. Niemniej jednak, słuchajcie, naprawdę ta skóra jest ładnie oczyszczona, jest taka gładka. Te pory są mniejsze, także jest całkiem ok. No, wydaje mi się, że to jest też troszeczkę taki bajer, jak chcecie sobie spróbować, zobaczyć, jak to jest. Myślę, że takie zwykłe maski oczyszczające też dadzą radę. Natomiast nie jest źle. <laughs> Obawiałam się, obawiałam, a mogę Wam ją polecić. Jeśli szukacie czegoś takiego fajnego bajeru i chcecie wypróbować właśnie taką maseczkę bąbelkową, to jak najbardziej tak. No ale dobra, teraz już kończę. Tonizuję moją skórę, nakładam kremę, żegnam się z Wami, kochani, i mam nadzieję, że miło spędziliście czas, przeżyliście ze mną te wrażenia z bąbelkową maseczką i zapraszam Was do kolejnych vlogów. Buziaki, pa!